Siema, siema, znowu ja jestem tutaj, Marek. I teraz tutaj czytam jakieś polskie żarty na internecie, ale naprawdę z jednego żartu to się to po prostu się poplakałem. A to nie ma, to jest kurde zajebisty żart, naprawdę. <laughs> Tutaj, że wielce szanowny panie prezydencie, e, uprzejmie proszę o zwolnienie mnie ze zaszczytnego obowiązku pełnienia służby wojskowej ze względu na trudną sytuację rodzinną, w jakiej się znalazłem, i mianowicie mam dwadzieścia cztery lata i ożeniłem się z wdową w wieku czterdzieści cztery lat. Moja żona ma córkę w wieku lat dwadzieścia pięć. Tak się złożyło, że mój ojciec <laughs> ożenił się z córką mojej żony. Tym samym mój ojciec stał się moim e, zje, z, z, moim e, zyciem, e, gdy, gdyż polubił moją córkę. <laughs> W związku z tym ona jest e, jednocześnie moją córką i macochą. <laughs> Mojej żonie i mnie urodził się w styczniu syn. To dziecko jest bratem żony mojego ojca, czyli jego szwagrem. <laughs> Jednocześnie będąc bratem mojej macochy, jest i moim wujkiem, czyli mój, mój syn jest moim wujkiem. <laughs> Żona mojego ojca, czyli moja córka, powila, powila, powila na Wielką Noc chłopczyka, który jest jednocześnie moim bratem, gdyż jest synem mojego ojca. I wnukiem, ponieważ jest synem córki mojej żony. <laughs> Jestem e, więc bratem mojego wnuka i będąc mężem teściowej ojca tego dziecka, <laughs> pełnię jakby funkcję ojca mojego ojca, pozostając bratem jego syna. Jestem <laughs> wobec tego własnym, własnym dziadkiem. <laughs> Dlatego też proszę uprzejmie pana prezydenta o zwolnienie mnie ze służby wojskowej, gdyż o, gdyż o ile mi wiadomo, prawo nie zezwala powoływać do wojska jednocześnie dziadka, ojca i syna w jednej, z jednej rodziny. <laughs> Wierząc w zrozumienie mojej sytuacji przez pana prezydenta, pozostaje z poważnieniem. <laughs> Naprawdę to było, kurczę, to jest pół godziny się już z tego żartu śmieję, no to zdecydowałem się, że wam powiem tego, tego żartu. Spotkamy się u następnego wideo i wierzę, że jak wam się to wideo spodobało, to daj, dajcie mi tam jakiś like i subscribe, subskrybujcie mój kanał i będzie takich żartów trochę więcej. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.